Jaki był stosunek pani ojca do powstania warszawskiego?
Ojciec mój, tak ja z nim na ten temat nie rozmawiałam, ale tak jak moja mama mówiła, że nie był przychylny, bo wiedział, bo już było wiadomo, co w Wilnie, co Sowieci zrobili, że przecież A K zlikwidowali, tak? To już było potem, bo to było w czerwcu, już tutaj czerwiec, lipiec, to już doszły do nich wiadomości tutaj. No i dlatego Bór-Komorowski też się bardzo wahał. To była tru-, ale to była taka trudna sytuacja, bo to było tak, tu się wszystko rwało do tego, żeby z tymi Niemcami walczyć, tak? Podjudzali Sowieci, bo mówili, że co to wy, to tylko umiecie tego, ale jak trzeba walczyć, to wy nie tego. I to taka była atmosfera, z tym, że mój ojciec bardzo żałował młodzieży. No bardzo. Tak, bo on, on z młodzieżą pracował w Kedywie i, i właśnie te szare szeregi i to wszystko. Także mm, może dlatego właśnie go dali na te, no ale tym samym go skazali na karę śmierci, jak go, jak go oddelegowali, żeby to robił tą organizację, nie. Z tym, że ojciec tej organizacji nie chciał robić zbrojnej, tylko taki opór. Żeby taki opór, że młodzież się kształciła, żeby broń Boże właśnie nie, nie, nie marnować młodzieży. Bo tak powiedział, że za dużo młodzieży wyginęło. Bo to przecież ta młodzież jeszcze ginęła. Słuchajcie, wy nie macie pojęcia, co teraz I P N ujawniło, ile było młodzieżowych organizacji w latach pięćdziesiątych. Bardzo dużo.
Niepodległościowych.
Tak. Tak. I ile aresztowano, a ile zabito?
Ale jednak poglądy pani taty były bardzo w pewnych, przynajmniej na, na pewnych poziomach były zbieżne z, z poglądami czy z ideami wyznawanymi przez, przez narodowców, którzy na przykład nie, nie byli przychylni powstaniu ze względu na jakby wyniszczenie, na świadomość tego, że może być wyniszczona tkanka biologiczna narodu.
To no, mój ojciec tymi kategoriami nie, nie rozumował. Mój ojciec przede wszystkim uznawał to, co postanowi dowództwo. Ojciec mówił zawsze, żołnierz musi być żołnierzem i musi słuchać, nie jestem politykiem, jestem żołnierzem, muszę słuchać dowództwa. W swoich cywilnych takich rozważaniach zawsze bardzo żałował, a któż by nie żałował tej, tej, tej młodzieży, no, tych młodych ludzi, ale oni by, no to, to tak, tak, takie było.
Mimo wszystko nikt się nie spodziewał, że, że, że jednak tak będzie ta armia radziecka stała i się przyglądała. Nie spodziewali się tego. Spodziewali się może tak, że jak będzie jak w Wilnie, że oni wkroczą jednak i tego, i aresztują i, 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 i tak jak w Wilnie. A, a, ale że będą stali i się przyglądali, aż Niemcy, no to przecież to nawet z punktu widzenia ich nie było sensowne, bo by szybciej skończyli tą wojnę, tak? <clears throat> Bo mogliby od razu już Warszawę tego już zaliczyć i, i, i dalej iść. Ja żałowałam tylko, że oni się zatrzymali. Ja chciała, żeby do Londynu wkroczyli.
Kiedy, kiedy,
<laughs> Moje takie życzenie było. No.
kiedy, kiedy, w którym, jak pani myśli, jaki to był czas, kiedy y, zaczęto mówić w tym środowisku pani ojca, czy w ogóle y, y, u, u pani w rodzinie y, o tym, że jednak tu może być y, druga okupacja sowiecka?
Mhm. Że co?
Że może być druga okupacja sowiecka, kiedy...
No to wszyscy wiedzieliśmy od razu, że będzie okupacja. W Wilnie żeśmy tego do, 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 od razu żeśmy, moją mamę zaraz aresztowali przecież.
Ale jaki to był okres? To był okres na przykład, nie wiem, bitwy pod Stalingradem, czy może wcześniej już państwo się mogli domyślać, że coś takiego może się wydarzyć?
No to się... Wtedy, kiedy <clears throat> armia radziecka wkroczyła do Wilna i, i zrobiła te, to, co zrobiła, czyli koncentrację wojsk akowskich wszystkich, całe, całe A K i aresztowanie Wilka i tego, no to wiedzieliśmy, że będzie okupacja. No już nie mieliśmy żadnych złudzeń. Przyjechaliśmy niby do tej Polski, ale wiedzieliśmy, że to będzie okupacja radziecka. Już złudzeń, znaczy ja miałam takie złudzenia, jak właśnie, że, że Wilno, że tego, że tu A K, że tego, a, a, a mój wujaszek, który już przeszedł rewolucję, jest od razu mówił, kochanie, to jest tylko na razie. Przyjdzie N K W D, wszystkich aresztuje i tego ja się z nim kłóciłam. Miał rację, no. I ja już miałam te doświadczenia w Wilnie, także jak tu przyjechałam, to ja wiedziałam, że to nic, nic nas dobrego tutaj nie czeka. Że to tylko trzeba będzie jakoś lawirować. Ojciec mój był notabene bardzo człowiekiem kochającym życie, bardzo kochał życie, bardzo kochał młodzież i bardzo cierpiał na tym, że tyle młodzieży ginie niepotrzebnie. I był przeciwny Temu, żeby rozlewać tak krew niepotrzebnie. Dlatego był przeciwny tej organizacji win, że to nie ma perspektyw żadnych, że to tylko doprowadzi do tego, że ta najpiękniejsza młodzież może zginąć. W straszny sposób, bo to mordowali wtedy bez, bez żadnych skrupułów. I to ile takich zostało pomordowanych, że my nawet nie wiemy ani gdzie pochowani, ani w tył głowy, że strzelali, gdzieś tam zakopali już. To, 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 to były bardzo okrutne, okrutne czasy.